Dobra, szybko nagramy taki wstępik, ponieważ jestem winien Wam odcinek, w którym... O, kluczyki spadły. W którym składam do końca Alta. Niestety, ze względów na problemy techniczne, jakim właściwie problemem technicznym, jakim jest to, że nie wiem, coś się stało z Osmo Pocketem i Osmo Pocket przestało nagrywać dźwięk. Niestety mam tylko nieme, głuche filmy z, z, z tego składania. No i co, mogę Wam tylko to puścić i pokazać, e, pokazać jak e, przebiegał ten proces, e, co robiłem, jak to wygląda. E, mogę ewentualnie napisać, zrobić jakieś napisy, ale nie wiem, czy to ma sens. Generalnie Alt prezentuje się następująco. Brakuje jeszcze e, kilku drobnych detali, takich jak zderzaczek tutaj z tyłu, taki specjalny altowy z gumeczką. Jest zamówiony, także, także myślę, że na dniach go zakupię. Niestety nie działa prędkościomierz, linka się kręci, ale tutaj coś w środku niestety nie działa. Do tego trzeba będzie zajrzeć. Te dwie kontrolki nie są jeszcze podłączone, jednakże z elektryką, z Igorem się uporaliśmy, a właściwie Igor się z tą elektryką uporał. Lampa działa, klaksony działają, stopy, kierunki działają. Zaraz ją odpalę, to Wam to wszystko pokażę. Nie ma jeszcze tutaj tej słynnej sprężynki dla narzędzia. Jest w pudełku z ocynkiem, także trzeba ją będzie po prostu podczepić. Muszę troszeczkę podciągnąć przedni hamulec, bo jest za miękki, a niestety tutaj w Alcie jest tak, że nie ma regulacji, tak jak to jest w Lusso, także niestety wszystko reguluje się linką. No i tak naprawdę to by było na tyle. Co, może ja ją spróbuję odpa- A, jeszcze bardzo ważna rzecz jedna. Niestety przyczepiłem odwrotnie łóżko do kranika i w tą stronę mam kranik zamknięty, w tą stronę kranik mam otwarty, no i e, trzeba będzie to zmienić. Uporałem się też jeszcze tutaj z jednym problemem, jakim był cieknący e, korek. Ja myślałem, że to gumeczka, uszczeleczka cieknie. E, już otwieram. Gumeczka jest taka fajna. E, nie jest tutaj wewnątrz wkładana, tylko jest na taką wargę na zbiornik. E, myślałem, że cieknie gdzieś tutaj e, lub też z odpowietrzenia. Niestety okazało się, że tutaj był zbiornik uszkodzony. No i trzeba było sobie to naprawić. Dzisiaj udało mi się to szybciutko ogarnąć, także paliwko już mi nie leci. Nic się tutaj złego z lakierem więcej dziać nie będzie. A, no na pewno trzeba będzie, trzeba będzie jeszcze to pomalować, ale na razie tutaj z tematem odpuszczam. Dobra, spróbujmy go odpalić.
Nie włączyłem ssania. No, jak słychać, działa. Wrzucę kropeleczek. Kropeleczki działają z delikatną zwłoką. Eee, cyk. Wrzucam brudu. No i stop, którego nie było. No i tak to wygląda. Alt jest no tak w dziewięćdziesięciu, może ośmiu procentach poskładany, zrobiony tak jak o, chciałem. Dobrze to wyszło. Pieszczę, pielęgnuję ten lakier, bo jest po prostu piękny, pięknie wygląda. Wy teraz sobie zobaczcie, no bo puszczę to, co nagrałem. Wy zobaczcie sobie, jak go składałem i ten odcinek no niestety będzie ubogi, ale na koniec puszczę Wam zajaweczkę tego, co teraz z Igorem składamy i z tego już naprawdę puścimy fajny, duży materiał. Na tyle, na ile umiem i składać, i mieć, znaczy po, posiadać jakiś, jakiś materiał do, do tego, co będziemy robić, a zobaczycie to na końcu. Ja Was zachęcam do lajkowania, łapka w górę, łapka w dół, jak Wam się nie podoba, i ewentualna subskrypcja, jeśli chcecie oglądać dalej. Miałem zapytanie na, tutaj na, w komentarzach, jeśli chodzi o regulację gaźnika. Zrobię taki materiał, nie ma problemu. Mam taki gaźnik pokazowy, czy pokazowy, mam kilka gaźników, które mogę rozkręcić, wyczyścić, pokazać co, gdzie, jak kompletnie. I regulacja. Regulacja jest dosyć prosta tego gaźnika, więc, więc jakby to pokażę na nim, a reszta tak naprawdę to już na, na skuterze, więc mogę na tym przykładzie Wam to pokazać. Także myślę, że następny materiał po tym to właśnie będzie z tej regulacji gaźnika. Także kolega, który się pytał o regulację, dostanie swój materiał. Mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu. Także mm, oglądajcie materiał ze składania alcika. No i co? Gdzieś do zobaczenia na trasie. Cześć!
No i tak to obejrzeliście nieme kino ze składania Alta. Tak wygląda w całości. Mam nadzieję, że teraz bez kłopotów technicznych będę mógł Wam pokazać kolejne projekty i troszeczkę lepiej będzie to nagrane. A tu jeszcze szybciutko przygotowałem gaźniczek, który w następnym odcinku rozłożę, wyczyszczę, złożę i powiem, co i jak wyregulować. Także żegnam się z Wami w tym odcinku bardzo, bardzo kiepskim. Mam nadzieję, że mi wybaczycie i szykujemy z Igorem kolejne dla Was odcinki.